Twój urok nie krzyczy, on szepcze i nawet gdy nie zwracasz na niego uwagi, jest tam, pracując na twoją korzyść. Podczas gdy wielu mężczyzn desperacko goni za powierzchownymi cechami urody, ty prawdopodobnie już emanujesz czymś o wiele potężniejszym, obecnością, której nie można wyprodukować ani kupić. Prawdziwa męska atrakcyjność wykracza daleko poza symetryczną twarz czy markowe ubrania. Przejawia się w efekcie, jaki wywierasz na innych bez najmniejszego wysiłku. Jest w sposobie, w jaki obcy reagują na twoją obecność. Jest w subtelnej zmianie zachowania kobiet, gdy wchodzisz do pomieszczenia. Richard Burton, jeden z najbardziej magnetycznych mężczyzn Hollywood, nigdy nie był uważany za konwencjonalnie przystojnego. A jednak zdobył Elizabeth Taylor 6 razy. Jego siła nie tkwiła w jego cechach fizycznych, lecz w sile jego obecności. To samo może przydarzyć się tobie właśnie teraz. Oznaki są wszędzie wokół ciebie. Małe, dyskretne wskaźniki, które pojawiają się, gdy najmniej się tego spodziewasz. Przeanalizujmy 8 niepodważalnych oznak, które dowodzą, że już posiadasz autentyczną atrakcyjność. I uwierz mi, nie chodzi tylko o wygląd zewnętrzny. Chodzi o twoją energię, twoje zachowanie i cichy wpływ, jaki wywierasz na innych. 1. Kobiety zwracają na ciebie szczególną uwagę. Jest w tobie coś, co sprawia, że ona koncentruje się nieco bardziej i zauważa drobne szczegóły. Gdy jesteś zdecydowanie atrakcyjnym mężczyzną, kobiety mają tendencję do zwracania na ciebie szczególnej uwagi, większej niż na większość ludzi. Widać to w sposobie, w jaki pamiętają drobne szczegóły tego, co powiedziałeś. Zauważają, gdy zmieniasz fryzurę lub komplementują twoje ubranie, nawet jeśli jest to coś prostego. Wychwytują twoje nawyki, twój nastrój, a nawet twoje perfumy, ponieważ są dostrojone do ciebie na głębszym poziomie. Wyobraź sobie, że mimochodem wspominasz, że lubisz określony rodzaj muzyki czy jedzenia, a później ona porusza ten temat, jakby został z nią. To nie jest przypadkowe. To celowe skupienie. Badania z zakresu neuronauki Uniwersytetu Stanford wykazały, że gdy jesteśmy kimś zauroczeni, nasz mózg dosłownie przydziela więcej zasobów poznawczych do przetwarzania informacji o tej osobie. To tak, jakby mózg mówił: zwróć tu szczególną uwagę, to jest ważne. Psycholog dr Robert Cialdini, ekspert w dziedzinie wpływu społecznego, nazywa to efektem selektywnej uwagi, naszą tendencją do filtrowania i zatrzymywania.
informacji o osobach, które nas intrygują lub przyciągają. Gdy kobieta potrafi powtórzyć szczegóły o tobie, których większość ludzi nawet by nie zarejestrowała, to wyraźny sygnał. Naturalnie atrakcyjni mężczyźni przyciągają uwagę, a kobiety mają tendencję do skupiania się na rzeczach, które je przyciągają. Czy to twój głos, styl, czy po prostu sposób, w jaki się zachowujesz. Ta uwaga oznacza, że wywarłeś wpływ i nie jest to coś, co mogą łatwo zignorować. Prawdziwie elegancki mężczyzna rozpoznaje ten sygnał bez stawania się egocentrycznym z tego powodu. Rozumie, że ta dodatkowa uwaga jest przywilejem, który wiąże się z odpowiedzialnością bycia autentycznym i pełnym szacunku. I to prowadzi nas do oznaki, która wykracza daleko poza wygląd fizyczny. 2. Otrzymujesz komplementy, ale nie tylko dotyczące twojego wyglądu. Naprawdę atrakcyjni mężczyźni często otrzymują komplementy, które wykraczają daleko poza twarz czy ciało. Oczywiście ludzie mogą wspomnieć o silnej szczęce czy dobrej formie fizycznej, ale komplementy nie kończą się na tym. Jesteś zauważany za swój styl, za to, jak dobrze leżą na tobie ubrania, za twoje wyczucie mody, a nawet za pewność siebie, którą demonstrujesz, wchodząc do pomieszczenia. Ludzie mogą komentować twój zapach, przyciągnięci subtelnym aromatem, który pozostawia trwałe wrażenie. Inni mogą być zafascynowani tonem twojego głosu, głębokim, spokojnym lub charyzmatycznym. A czasami komplementy dotyczą twojej obecności lub energii, jak masz taką dobrą wibrację lub jest w tobie coś po prostu magnetycznego. Włoski badacz Umberto Eco w swoim słynnym studium estetyki zaobserwował, że prawdziwe piękno wykracza poza cechy fizyczne i obejmuje elementy takie jak ekspresja, postawa i głos, tworząc to, co nazywał harmonijnym przyciąganiem. Gdy wszystkie elementy osoby współpracują, aby stworzyć efekt większy niż suma części. Dzieje się tak, ponieważ prawdziwa atrakcyjność to kompletny pakiet. To sposób, w jaki mężczyzna się zachowuje, jak mówi, jak wchodzi w interakcję z ludźmi i spokojna pewność siebie, która go otacza. Nie chodzi tylko o posiadanie dobrych cech, chodzi o uczucie, jakie ludzie mają, gdy są w twoim towarzystwie. Naprawdę elegancki mężczyzna przyjmuje te komplementy z wdziękiem i pokorą, rozumiejąc, że jego atrakcyjność pochodzi zarówno z wnętrza, jak i z zewnątrz. Docenia wartość tych komentarzy, nie pozwalając, aby definiowały jego poczucie własnej wartości.
A to prowadzi nas do oznaki, która naprawdę wykracza poza fizyczny wygląd. Trzek. Ludzie patrzą na ciebie, gdy myślą, że nie zauważasz. Czy kiedykolwiek wszedłeś gdzieś i poczułeś na sobie spojrzenia, mimo że nikt nie powiedział ani słowa? To nie paranoja. To jeden z najwyraźniejszych znaków, że twoja obecność budzi autentyczne zainteresowanie. Spojrzenia rzadko kłamią. Gdy obcy szybko odwracają wzrok, gdy zdają sobie sprawę, że zauważyłeś lub gdy rzucają to drugie dyskretne spojrzenie, myśląc, że nie zauważyłeś, to czysta atrakcja w działaniu. To jak detektor prawdy, który przekracza wszystkie konwencje społeczne. W badaniu przeprowadzonym przez Uniwersytet Aberdeen naukowcy odkryli, że spędzamy średnio 3 dodatkowe sekundy patrząc na twarze, które uważamy za atrakcyjne, automatyczny odruch naszego mózgu. Gdy dzieje się to z tobą regularnie, jest to wyraźny znak, że twoja obecność ma magnetyczny efekt. Prawdziwie atrakcyjny mężczyzna nie potrzebuje krzykliwych sztuczek. Twoja naturalna postawa, sposób, w jaki poruszasz się z determinacją, spokojna pewność siebie, która od ciebie emanuje. Wszystko to tworzy obraz, który bez wysiłku przyciąga uwagę. To jak bycie w galerii sztuki, gdzie jesteś jedynym dziełem, przy którym wszyscy się zatrzymują, by podziwiać, nawet jeśli tylko na chwilę. A najciekawsza część. Ten rodzaj przyciągania dzieje się całkowicie poza twoją kontrolą. Nie jest to coś, co możesz włączyć lub wyłączyć. To naturalna reakcja, jaką ludzie mają na twoją obecność. Jeśli zauważasz te spojrzenia, często nie lekceważ tego, co to mówi o twoim poziomie atrakcyjności. Ale pamiętaj, prawdziwa elegancja polega na rozpoznawaniu tych spojrzeń bez stawania się aroganckim z ich powodu. I to prowadzi nas do następnego znaku, który jest jeszcze bardziej wymowny. 4. Obcy są wyjątkowo mili dla ciebie. Twój wygląd i energia komunikują się, zanim wypowiesz choćby słowo. Niezaprzeczalnym znakiem, że jesteś naprawdę atrakcyjnym mężczyzną jest to, gdy obcy działają z niezwykłą uprzejmością lub zależy im na rozmowie z tobą. Ludzie, którzy cię nie znają, mogą więcej się uśmiechać, inicjować spontaniczne rozmowy lub znajdować drobne uzasadnienia, by być blisko ciebie. Nie chodzi tylko o flirt, czasami po prostu twój wygląd lub wibracja naturalnie budzi ciekawość lub przyciąga. W słynnym badaniu nad efektem aureoli przeprowadzonym na Uniwersytecie Harvarda badacze odkryli, że atrakcyjne osoby otrzymują preferencyjne traktowanie w prawie wszystkich interakcjach społecznych, od bardziej uważnej obsługi w lokalach po większą gotowość obcych do pomocy.
To zjawisko zachodzi automatycznie, bez świadomości ludzi, że to robią. Możesz to zauważyć, gdy jesteś w kawiarni w Warszawie, a kelner zaczyna zadawać ci osobiste pytania lub żartować z tobą bardziej niż zwykle, nawet z kolejką za tobą. Lub gdy ktoś na targu Hala Mirowska rozpoczyna rozmowę o winie, które wybierasz, choć wyraźnie nie było takiej potrzeby. Lub gdy otrzymujesz upgrade pokoju w hotelu bez pytania. To jakbyś miał niewidzialną przepustkę VIP do bardziej pozytywnych interakcji społecznych. Ludzie czują naturalny impuls, by się z tobą połączyć, a twoja atrakcyjność ułatwia im rozpoczęcie rozmów. Prawdziwie elegancki mężczyzna rozpoznaje ten przywilej i korzysta z niego mądrze i z wdzięcznością, nigdy z arogancją czy manipulacją. Rozumie, że siła atrakcyjności wiąże się z odpowiedzialnością traktowania wszystkich z równym szacunkiem. Ale jest inny znak, który jest jeszcze bardziej wymowny, jeśli chodzi o to, jak kobiety reagują na twoją obecność. 5. Kobiety tworzą preteksty, by być blisko ciebie. Jest w tobie energia, która przyciąga ludzi jak magnes, nawet gdy się nie starasz. Jednym z najbardziej oczywistych znaków, że jesteś autentycznie atrakcyjny, jest to, gdy kobiety zaczynają wymyślać małe preteksty tylko po to, by być w twoim pobliżu. Na początku może to wyglądać jak zbieg okoliczności, ale nim nie jest. Nagle ona potrzebuje pomocy z czymś, w czym przypadkowo się specjalizujesz. Lub przypadkowo pojawia się w tym samym miejscu co ty raz, dwa, trzy razy. To nie są przypadkowe spotkania. To subtelne ruchy mające na celu stworzenie bliskości bez zbyt oczywistego ujawniania intencji. Pomyśl o zachowaniu Marilyn Monroe, gdy była zainteresowana Arthurem Millerem. Przed ich oficjalnym związkiem zaczęła pojawiać się na wydarzeniach literackich, środowisku całkowicie poza jej zwyczajową strefą. Tylko po to, by stworzyć przypadkowe spotkania z pisarzem, który zwrócił jej uwagę. Możesz zauważyć ten wzorzec w pracy. Ta koleżanka, która zawsze potrzebuje twojej opinii w błahych sprawach. Lub na siłowni w Krakowie, gdy ktoś stale wybiera urządzenie obok twojego, nawet gdy inne są dostępne. Lub podczas wydarzeń towarzyskich, gdy kobieta, którą ledwo znasz, zaczyna prosić o rekomendacje na tematy, które przypadkowo wspomniałeś w poprzedniej rozmowie. Te zachowania to sposób na krążenie wokół ciebie bez konieczności deklarowania wyraźnego zainteresowania. Bo społeczny taniec tak stary jak ludzkość, ale pozostaje jednym z najbardziej wiarygodnych wskaźników autentycznego zainteresowania.
Atrakcyjny mężczyzna rozpoznaje te wzorce bez wykorzystywania ich. Rozumie niewerbalne języki atrakcji i odpowiada z elegancją, nigdy z arogancją. To ta równowaga między percepcją a dyskrecją oddziela autentycznie atrakcyjnego mężczyznę od po prostu próżnego. I to nie wszystko. Jest jeszcze jeden znak, jeszcze bardziej wymowny, który zdarza się z kompletnie obcymi osobami. 6. Ludzie nieświadomie naśladują twoje gesty i postawę. Twoja energia jest tak silna, że ludzie kopiują cię, nawet o tym nie wiedząc. Subtelnym, ale potężnym znakiem, że zdecydowanie jesteś atrakcyjnym mężczyzną, jest to, gdy ludzie zaczynają naśladować twoje gesty, postawę lub sposób mówienia. Mogą krzyżować ramiona, gdy ty krzyżujesz swoje, pochylać się, gdy ty się pochylasz, lub śmiać się i uśmiechać, gdy ty to robisz, nawet jeśli chwila tego naprawdę nie wymaga. To nie jest coś, co planują, po prostu się dzieje, ponieważ czują się połączeni z twoją obecnością i chcą nieświadomie poczuć się bliżej ciebie. Jest to naturalna reakcja, gdy ktoś jest przyciągany twoją obecnością i pragnie poczuć głębsze połączenie z tobą. W psychologii społecznej znane jest to jako mimikra behawioralna. Dobrze udokumentowane zjawisko, w którym nieświadomie naśladujemy osoby, które podziwiamy lub które nas przyciągają. Na przykład, jeśli siedzisz z kimś i zauważasz, że zaczyna opierać ramię w ten sam sposób co ty lub bierze swój napój zaraz po tobie, to jest odzwierciedlanie. Lub jeśli dotykasz twarzy czy poprawiasz rękawy, a ona robi to samo kilka sekund później, to kolejna wskazówka. Badania Uniwersytetu Nowojorskiego wykazały, że to zachowanie odzwierciedlające występuje dwukrotnie częściej, gdy jesteśmy w obecności osób, które uważamy za atrakcyjne lub które podziwiamy. To tak, jakby nasz mózg mówił: chcę być jak ta osoba lub połączyć się z nią. Te małe działania pokazują, że masz silną, naturalną atrakcyjność, a ludzie wychwytują twoją wibrację, nie zdając sobie z tego sprawy. Prawdziwie elegancki mężczyzna nie wymusza tego połączenia. Dzieje się organicznie ze względu na to, kim jest. 7. Kobiety stają się nerwowe lub chichoczą w twojej obecności. Twoja obecność ma taki rodzaj efektu, który bez ostrzeżenia wywołuje motyle w brzuchu. Jednym z najwyraźniejszych znaków, że zdecydowanie jesteś atrakcyjnym mężczyzną, jest to, gdy kobiety stają się widocznie nerwowe lub chichoczą w twojej obecności. Nie ma to nic wspólnego z ogólną nieśmiałością. Odnosi się konkretnie do tego, jak reagują na ciebie.
Nagle zaczynają dotykać swoich włosów, poprawiać ubranie lub stają się nieco niezgrabne, jakby coś upuszczały lub zapominały. Co chciały powiedzieć? Głos może stać się łagodniejszy lub zaczynają śmiać się bardziej niż zwykle, nawet z żartów, które nie są aż tak zabawne. Ta nerwowa energia rodzi się z poczucia podekscytowania, ale niepewności co do tego, jak zachować się przy kimś, kogo uważają za naprawdę atrakcyjnego. Neuronaukowiec dr David Eagleman wyjaśnia, że to zachowanie jest związane z uwalnianiem dopaminy w mózgu, tego samego neuroprzekaźnika kojarzonego z przyjemnością i nagrodą. To dosłownie chemiczna reakcja na twoją obecność. Wyobraź sobie prostą rozmowę, w której ona nadmiernie się uśmiecha, szybko odwraca wzrok lub śmieje się z prawie wszystkiego, co mówisz. To nie jest tylko przyjazne zachowanie, to znak, że twój wygląd, energia lub wibracja wywołuje głębokie wrażenie. Prawdziwie elegancki mężczyzna rozpoznaje te znaki bez wprawiania jej w zakłopotanie lub zwracania uwagi na jej nerwowość. Utrzymuje naturalnie płynącą rozmowę, sprawiając, że czuje się komfortowo dzięki jego pewnej i spokojnej obecności. Co ciekawe, najbardziej atrakcyjni mężczyźni często wywołują ten efekt, nie zdając sobie z tego sprawy. Po prostu będąc autentycznymi. I to prowadzi nas do kolejnego wymownego znaku, którego możesz nie zauważyć. 8. Ludzie zakładają, że jesteś już zajęty. Gdy ludzie automatycznie zakładają, że już masz związek, jest to w rzeczywistości cichy komplement, który mówi wiele o tym, jak cię postrzegają. Atrakcyjni mężczyźni często słyszą frazy takie jak „na pewno masz dziewczynę” lub „niemożliwe, żebyś był singlem”. Dzieje się tak, ponieważ twój wygląd, pewność siebie i obecność przekazują obraz kogoś, kto z pewnością został już wybrany, a nie chodzi tylko o wygląd fizyczny, chodzi o sposób, w jaki się zachowujesz, jak mówisz, jak się ubierasz, a nawet jak komfortowo wydajesz się czuć we własnej skórze. W badaniu Uniwersytetu Oklahoma naukowcy odkryli, że osoby o cechach związanych z wysoką wartością jako partner romantyczny, pewność siebie, poczucie humoru, naturalna elegancja, były często uznawane za już zajęte, nawet bez dowodów.
Na to. To to, co psychologowie nazywają heurystyką dostępności. Zakładamy, że osoby o wysokiej wartości zostały już schwytane. Czasami kobiety zadają te pytania nie tylko z ciekawości, ale jako subtelny sposób na odkrycie twojej dostępności, jednocześnie chroniąc swoją dumę w przypadku, gdybyś odpowiedział, że tak, jesteś zajęty. Założenie, że jesteś już w związku, tworzy poczucie tajemnicy i konkurencji, co może uczynić cię jeszcze bardziej atrakcyjnym w ich oczach. Komunikuje innym, że nie jesteś tylko atrakcyjny, jesteś kimś, kto wyróżnia się na tyle, by być uważanym za pożądanego. Elegancki mężczyzna odpowiada na te założenia z wdziękiem i szczerością, bez gier czy manipulacji. Rozumie, że jego autentyczna atrakcyjność nie musi być ogłaszana ani wyolbrzymiana. Jeśli zauważyłeś przynajmniej niektóre z tych oznak, prawdopodobnie posiadasz ten naturalny urok, który przyciąga ludzi. Nie jest to coś wyprodukowanego czy fałszywego. To to, kim naprawdę jesteś. Zbliżamy się do końca tego filmu, ale zanim zakończymy, ja, Daniel, chcę, abyś zastanowił się, ile z tych oznak zidentyfikowałeś ostatnio w swoim życiu. Prawdziwa męska elegancja nie musi być ogłaszana. Jest odczuwana i rozpoznawana przez innych, często nawet zanim otworzysz usta. Jeśli chcesz jeszcze bardziej wzmocnić swoją magnetyczną obecność i przekształcić swoją elegancję w prawdziwą siłę i sukces, kliknij przycisk subskrypcji właśnie teraz i aktywuj dzwonek, aby otrzymywać więcej ekskluzywnych treści, takich jak ta. Zostaw swoje polubienie, jeśli chcesz opanować sztukę prawdziwej męskiej elegancji. Dziś przeanalizowaliśmy 8 niepodważalnych oznak, że jesteś już naturalnie atrakcyjnym mężczyzną. Kobiety zwracają na ciebie szczególną uwagę. Otrzymujesz komplementy, które wykraczają poza twój wygląd. Ludzie patrzą na ciebie, gdy myślą, że nie zauważasz. Obcy są wyjątkowo mili dla ciebie. Kobiety tworzą preteksty, by być blisko ciebie. Ludzie nieświadomie naśladują twoje gesty i postawę. Kobiety stają się nerwowe lub chichoczą w twojej obecności. I ludzie zakładają, że jesteś już zajęty. Skomentuj obecność, jeśli ten film rezonował z tobą. Tutaj walczymy z niedbałością i podnosimy standard męskiej elegancji. Do następnego filmu.